Hej, cześć, witajcie, z tej strony Piachu i dziś witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam, jak przejść Ice Scream 2. No, dlatego lecimy. Uratowaliśmy go i teraz jest tutaj zdjęcie. I tu są wszyscy przyjaciele. I to jest Jay, tak jak coś, i już to jest uratowanie. Potem jak go uratować.
Don't play with me. Give me ice cream.
To jest Liz, siostra Charliego.
Hi, Jay. Are you coming to play? The boys are in the secret lair. My brother has told me he has something to tell me. Well, <laughs> it sure is silly. Well, you know what? Ah!
Tutaj już są napisy, ale w pierwszej części nie było. Okej, tutaj łóżko bierzemy. Jak coś nie możemy przejść. Ale możemy coś wpisać. Okej, tu nic nie będzie w tych szafkach, więc nie musicie nawet szukać. Okej. Ups. Znowu się chowacie.
I'm going to kill some kids today. I'm looking for the chump flubby ones. I'm going to find me some chubby kids and we're gonna make some ice cream fun. <laughs>
No i mapa mu wypadła. I tutaj są nowe miejsca. I on tu jest? Nie ma. Teraz będzie. Wyszedł z auta, dlatego nie należy tak szybko to zrobić. I najpierw co robimy, to jedziemy do stal. No i sobie w sumie to obejrzcie.
I don't understand why I'm so different from others. Actually, I I don't eat so much to be so fat. Oh. Yes, I recently tried some of my father's special ice cream, but it's only once. Why am I so different?
No i jesteśmy w jego bazie. Jak możecie zauważyć, basen tutaj się będzie robić. A w trzeciej części zrozumiecie do czego. Jak nie widzieliście, nie możemy to być wejście. Nie było w tej części tutaj drzwi. A teraz są. Jak coś, to w tym toolboxie. Może jak tego nie będziecie mieli, to może to być w tym toolboxie. Ale akurat tutaj nie mam. Jak was złapię, to wychodzicie lodówką. No. Czy ja właśnie... Dobrze myślę. Nie klikacie gate, tylko vir. Jak zobaczycie. I teraz gate. I zamieniacie to na świeczki. I idziemy.
Jay, help me out of here, please!
Uwolnimy cię, lis. Nie bój się. Dobra, to wyrzucamy. Teraz idziemy do... Chyba to było tak, cinema. I tak, szukamy eliksiru miłości oraz wytrychu, jeśli się nie mylę, w bagażnikach. Jak znajdziecie pluszaka, to nie musicie go brać, bo on się wam nie przyda. Chyba że będziecie chcieli sami popróbować innych sposobów do przejścia tego. Ok, mamy eliksir. O, jest. Tutaj jest ten toolbox. Ale w nim nic nie ma. I tu chyba słyszę kota. Nie przejmujcie się nim. Jak będziecie chcieli grać na normalu, hardzie czy ekstremie, to musicie w niego rzucać przedmiotami, by go zestunować. To może ja do was wrócę, jak już przeszukam bagażniki i znajdę ten wytrych. Jak widzicie, możecie znaleźć jeszcze ogórki, kostkę Rubika, no i tego pluszaka jednorożca. Ale jak chcecie, możecie popróbować, o co z tym chodzi. Okej, znalazłem. I pluszaków jest oczywiście więcej. Nie tylko ten jednorożec. Jest jeszcze chyba misiek i żyrafa. Jeśli się nie mylę. No weź to. Nie mogę tego wziąć. Gram na telefonie, więc nie jest mi tak łatwo jak ludziom na komputerach. Okej, mam.
Idziemy. Teraz do cyrku.
What will the ice cream maker want from me?
Okej. I tak. Bierzecie wytrych. Czy co to tam jest? Nie wiem, czy to dokładnie jest wytrych. Jak coś, możecie mnie poprawić w komentarzach. Okej, bierzecie to. Wchodzicie na to. Możecie drugą stroną, jak wam wygodniej. Tu są cztery oczywiście. Wrzucacie to tu. O. Bo nie możecie tego wziąć. Ja zaraz wszystko wezmę. Przeszukujecie kosze. W poszukiwaniu karty. Ten odcinek może być trochę dłuższy. A w trzeciej części zrobię wam dwa wyjścia. Pierwszym od razu zrobię, a drugie wyjście, w sensie pierwsze wyjście, które już jest połączone z Evil Nunem, to pokażę wam najpierw, a drugie wyjście takie już normalne, to pokażę wam później, jeśli sam sobie przejdę, bo muszę najpierw sobie przejść na spokojnie, a potem wam pokażę, gdzie ta karta jest. Ja tu nie widzę innych koszy. Tu już powinno być, bo to jest trochę nierealne. Co? Wrócę do was, jak znajdę jeszcze coś. Okej, właśnie przeszukałem ten kosz i znalazłem. Ten był obok tego, ale tak w śniegu to nie widziałem dokładnie. I bierzecie kartę. Możecie otworzyć teraz te drzwi, wtedy nie mogliście. Jak chcecie, możecie z nimi sobie pogadać. Ja nie będę gadać, bo to nie po to też tam przyszłem.
Jay, help me out of here, please!
Jak chcecie, to możecie sobie ich dialogi poczytać. Ja wam tylko pokazuję. Możecie też tu zagrać i wtedy będziecie mieli chyba inne wyjście jeszcze. Mike.
What's up, Jay? I have a rare piece that I found out there. Surely you know what to do with it.
On chce rzadki item, czyli to, co właśnie teraz trzymam.
If you bring me something pretty, I'll give it to you.
A on wtedy da mi klucz.
Super cool. Sure. I could do something with this.
No. I teraz mam klucz. Może to wygląda jak grzyb, ale ok.
Jay, help me out of here, please.
Idziecie tu. O, to jest obok auta. Tutaj nic w tych skrzynkach nie będzie. A może będzie, bo w koszu tego nie ma, jak widzę. Musicie znaleźć kocią karmę. O, jest. Jak ją zdobędziecie, wyrzucacie i później ją weźmiecie. Możecie sobie popatrzeć, co tu się kryje. Bo ja wam tylko pokazuję, jak przejść. Dlatego będziecie mogli sobie tutaj poszukać easter eggów albo innych takich. Wchodzicie tutaj po drabinie. Zaczepiacie to, zjeżdżacie i puszczacie. A i widzicie, trzeba w dobrym momencie, bo to nie jest tak, że ci postać poleci. Ja to chyba za drugim razem albo za trzecim zrobiłem. 3, 4. A, widzicie, trzeba tutaj być i dopiero teraz.
Going to kill some kids today. I'm looking for the chump clubby ones. Going to find and we're gonna make some ice cream fun.
Teraz jakby nie ma napisu, bo nie ma cutscenki. Ale później będzie taka dłuższa, więc trochę będzie przyps. No więc dlatego mówię, że trochę dłuższy będzie ten odcinek. 3, 4. Ok, wbiłem. Okej. Jeszcze taka podpowiedź. Jak wpadniecie do tego, to tam obok jest drabinka, to sobie wyjdziecie. Tak, żeby nie było, że sobie wpadniecie i będziecie mieli przerąbane. Kucacie i wchodzicie.
Odkręcacie. Bierzecie, wychodzicie. Tutaj musicie to otworzyć. I teraz drzwi. Jak to zrobicie? Idziecie do auta, to wiadomo. I teraz będzie zaczynać się zabawa. Na cmentarzu. Nie wiem, czy już teraz nie będzie tej cutscenki. Nie, to chyba po cmentarzu, albo nie będzie jej. Jakby możliwe, że jej nie będzie, ale nie wiem, powinno być. Nie wiem, w którym dokładnie momencie, ale jak coś to będzie. Bierzecie butlę. Idziecie tu. Stawiacie butlę. Bierzecie kocią karmę. Albo świeczki. Najpierw świeczki weźcie.
What will the ice cream maker want from me?
Tylko że on chyba tutaj musi być, upuścić zapałki musi. On tu musi przyjść. Wtedy upuści zapałki. A to już w swoim czasie. Trochę trzeba poczekać. No i idź do tych zapałek. W sensie do tych świeczek idź. Dobra, to ja przy okazji może zrobię coś innego.
Jay, help me out of here, please!
Doorknob, slingshot. Czy ktoś mi może powiedzieć, gdzie jest kocia karma? O, ja zapomniałem wziąć. Jest. Kici, kici. Halo.
Jay, help me out of here, please!
Bierzecie kota, jedziecie do kina. I kurde, te świeczki gdyby dał, no. W sensie te, jak one się nazywa, zapałki, wtedy mi dał. Podstawiacie to o kota zegarowego. Jedziecie na cmentarz. I gdzie, gościu, te O, jest cutscene.
Oh, why are you crying, little boy?
You know why.
Yes, it's true. You and I are the same. That's right. The case is, I see you sitting there, so small, so helpless. Sometimes I forget that I was like that.
Yes, you have to remember the insults and the beatings and all those dirty
Fatty, fatty, 2x4, couldn't get through the kitchen door.
Get out of my way,
Get bitten once. Chubby! Chubby! Drop dead, Uggo.
I hate them, I hate them, I hate them.
<laughs> No. Now, now, be patient. Hmm? Dedicate yourself to work hard and save as much money as you can and get out of that school from hell. It's doing you no good, boy. Do not come down. Eventually, you will get ahead. I promise.
I asked my father for help.
No, he will not listen to you. He hides many secrets that you will have to discover later. You'll see. You will become an ice cream maker as good as him. Mark my word, son. You will discover how to take revenge on them all. <laughs> Oh, an unexpected help will come to you. A letter from your mother, in which she will finally tell you something important. So pay attention, kid. You're gonna be just fine.
I teraz chyba zostawi te świeczki.
Jay, help me out of here, please!
Czemu tak myślę? Bo tu jest grób chyba jego ojca. Świeczek brak. No kurde, zapałki. Ale się mylę. Bez nich nie damy rady. Zapałki to się uda nam. Jak zdobędziemy zapałki, to przejdziemy to.
Muszę tak iść, bo on tu wróci. Ja chcę zapałki. Tak, tak, nie. Czy? Tak.
What will the ice cream maker want from me?
Tak. Podpalił i zapałki tam są.
I'm going to kill some kids today. I'm looking for the chump clubby ones. I'm going to find me some chubby kids and we're gonna make some ice cream fun. <laughs> Is anybody looking? Hmm?
Będzie boom. Daj mi tu wejść. I wchodzimy. I mamy cage key. I tak uciekamy. Ale tu was, nie wiem, czy to jest muce, coś, ale się dowiecie w swoim czasie, co się stanie.
No, I can't! If I jump with the fan running, I will hurt myself!
Charlie! Charlie! That's Liz, your sister! Yes, it's her. How did they get in there? I don't understand how it could happen.
Wait! Liz! Hey! Ugh! Screw this.
Koniec części drugiej. Zdobyliśmy jajka i mleko, co ciekawe. No to było na tyle z tego odcinka. Trzymajcie się, cześć.